Witam Państwa. Wielki Tydzień to nie tylko czas wielkich zakupów, ale także czas wielu obrzędów związanych z tym najważniejszym w liturgicznym czasie chrześcijańskim momencie. Jaki obrzęd rozpoczyna czas Wielkiego Tygodnia?
Wielki Tydzień rozpoczyna się od Niedzieli Palmowej, no i od święcenia palm wielkanocnych. Troszkę sezon nam wyprzedził czas, więc nasze baśki już rozkwitnęły <laughs> troszeczkę za wcześnie. Ta Niedziela Palmowa również nazywa się Niedzielą Kwietną, dlatego że wierzba kwitnie, daje nam te piękne kotki, z których powstaje palma.
Co w związku z tym muszą czynić ludzie w tę Niedzielę Palmową?
No przede wszystkim poświęcić palmę. Ona będzie miała walor sakralizacji, będzie nas chroniła, nasze domy, nasze obejścia przed burzami i gradami. Da nam zdrowie i siłę, bo kwitnie. Więc warto tutaj troszkę tą palmą się pobijać od dołu do góry, tak jak jest wzrost wszystkiego, całej wiosny.
Każdy kolejny obrzęd również dąży do tego, żeby przynieść urodzaj, żeby dostarczyć mocy człowiekowi. Każdy z tym się wiąże. Z czym jeszcze?
Wiąże się z wybuchającym życiem tak naprawdę i rzeczywiście te obrzędy mają wybitnie charakter agrarny, bo my jesteśmy społeczeństwem rolniczym, więc od plonów zależy nasza egzystencja, nasze życie. Druga rzecz jest taka, że tutaj dwa pierwiastki takie, które towarzyszą człowiekowi od zarania dziejów, czyli ogień i woda. Woda ma nas oczyszczać, ogień również, bo z popiołu coś nowego powstaje. No i tu się zaczyna cały cykl od środy żurowej, kiedy to rozpala się na polach ogniska, dzieci biegają z kadzidłami, ruchem takim okrężnym zaczynają krążyć po wszystkich polach, ale najważniejsze jest to, że wszelkie śmieci i nieczystości są spalane w tą środę, która się nazywa żurową strzodą.
Ale również w czasie święcenia pokarmów w sobotę także święci się ogień.
Tak, oczywiście, że tak, bo to jest nasz pierwiastek, który jest niszczący, a jednocześnie stwórczy, bo z tego popiołu powstaje coś nowego, nowe życie, nowa jakość, byśmy powiedzieli.
Co jeszcze dzieje się w czwartek, w piątek?
Och, bardzo dużo jest tych obrzędów. Przede wszystkim jest obmywanie nóg, rąk, twarzy, oczyszczanie, tak.
Czyli te związane z wodą również.
Ale też jest zwyczaj palenia Judasza w jednej z miejscowości, w Krośnicy, który jest zwyczajem, no powiedziałabym, spektakularnym. Brałam w nim udział kilkakrotnie i za każdym razem byłam wstrząśnięta widokiem żywego żywiołu potwornego, jakim jest ogień.
W te obrzędy wciągane są również dzieci, bo na przykład chodzą do grobu pańskiego.
Chodzą do grobu pańskiego, całują Chrystusa, Jezuska, ale też chodzą z kołatkami, czyli obchodzą całą miejscowość. Tak się dzieje w okolicach Gogolina, gdzie chłopcy chodzą z kołatkami, dzwony wtedy nie dzwonią, bo jeszcze nie ma mszy rezurekcyjnej, która otwiera jakby nowy sezon w kościele, nowy sezon liturgiczny w kościele. Natomiast kołatki robią hałas, hałas, który ma na celu przede wszystkim ochronić całą miejscowość, no, przed złymi mocami.
Wszystko to prowadzi do Wielkanocy. No i też w tę Wielkanoc są ważne zwyczaje, obrzędy, ale też zabawy ludyczne, które z tym świętem są związane, prawda?
No przede wszystkim tutaj królem wszelkiej Wielkanocy i symbolem tej Wielkanocy jest jajko. Jajko jako symbol życia. Nie wydmuszka, <laughs> jak to teraz się odbywa, ale jajko pełne, tak? Bo ono jest przekazicielem nowego życia, nowego pokolenia, ale jajko jest przepięknie ozdobione. No tutaj najbardziej popularną techniką, taką tradycyjną na Śląsku Opolskim jest kroszonka. No i mamy tutaj przykłady tej kroszonki, która kwitnie w Wielkanoc, a i później cały rok. <laughs>
Ale również przesiedleńcy z Kresów przynieśli ze sobą zwyczaj innego zdobienia jajek, których tutaj nie widzimy.
No myślę, że tutaj należy przywołać przykład naszej pisanki opolskiej, która już w X wieku, jej replika znajduje się w naszym muzeum, ale tak naprawdę rzeczywiście technika pisania jajek woskiem jest o wiele starsza niż kroszonka, bo kroszonka jest drapana, więc technika tutaj zupełnie inaczej wygląda. No tutaj niezwykle ważne są kolory jajek. Współcześnie, tak jak mówię, Kroszonka stała się naszą pamiątką z Opola i jest sprzedawana cały rok, ale jednak w okresie Wielkanocy nabiera takiego bardziej mistycznego znaczenia. Skupiłabym się na tej symbolice związanej z życiem, z przekazywaniem życia, kreacji, prokreacji w domyśle, czyli rozpoczęcia nowego sezonu w życiu każdego człowieka, bo jest wiosna.
W tych świętach miesza się cierpienie z radością odrodzenia. I wyrazem tego cierpienia, jak czytałam, jest chrzan.
Tak, to widać wyraźnie w koszyczku, <laughs> powiedzielibyśmy, które święcimy w Wielką Sobotę. Jest chrzan, jest sól, która nas chroni od zepsucia, jest chleb, który jest naszym pożywieniem codziennym, jest jajko, jest wędlina, jest ciasto, czyli coś luksusowego w dawnych czasach, współcześnie może troszkę mniej, ale wszystkie te produkty, które są święcone, no były spożywane w czasie Wielkanocy. Stąd też w dawnych czasach święcono cały pokarm na całe święta, a współcześnie jest to symboliczne. Oczywiście nie mogło zabraknąć baranka.
A co ten baranek ze sobą niesie?
Baranek niesie odrodzenie.
Czyli włącza się w symbolikę większości rzeczy, pokarmów, które w tym czasie spożywamy. To jest jakby najważniejsze przesłanie. Zwycięstwo dobra nad złem, zwycięstwo życia nad śmiercią.
Śmiercią, tak.
Które z tych obrzędów są zapożyczone ze zwyczajów pogańskich, które przenikają się, te chrześcijańskie z tymi pogańskimi?
Nie chcę zbyt obrazoburczo <laughs> wystąpić, ale każde. <laughs> Jest, tak, jest, wiadomo, że jest pewien synkretyzm między tym, co było i tym, co nadeszło, tak?
Czyli nakładają się na siebie.
Czyli że religia katolicka, chrześcijańska zaadoptowała wiele obrzędów. No, rok liturgiczny, tak? Czyli nastąpiło takie swoiste nawarstwienie.
Chyba jest to konieczne, żeby ta ludność, która żyła od prawieków na tych ziemiach, zaakceptowała obrzędy chrześcijańskie, musiała poczuć w nich jakąś bliskość, prawda?
No myślę, że tak. Nie jesteśmy w stanie wyzbyć się od struktur myślenia tak naprawdę. Każda kultura ma pewne struktury, w których my egzystujemy i nie jesteśmy w stanie się ich wyzbyć, dlatego że tak myślimy, taki jest system naszego myślenia.
Mówiłaś, że wiele z tych obyczajów wiąże się z kulturą rolniczą, z tym trybem rolniczym ludzi. Bardzo pięknym zwyczajem było także, były procesje i były objeżdżanie pola. Czy to do dzisiaj przetrwało?
Tak, oczywiście, że tak, jak najbardziej są notowane, czy Pietrowice, to jest niezwykle znane w okolicach Raciborza, a tutaj na Opolszczyźnie Sternalice. Jest to wielkie przedsięwzięcie dla całej społeczności wiejskiej. To jest cała procesja, bierze w niej udział ksiądz, biorą w nich udział ludzie, którzy śpiewają nabożne pieśni, zatrzymując się przy kapliczkach, odwiedzając gospodarzy na trasie. Więc wydarzenie jest takie spektakularne, zwłaszcza że odbywa się raz w roku, tak? Czyli to jest takie dla wszystkich święto, tak.
Święto. Jednak czytałam u profesor Simonides, że często jest tak, że te sakralne obrzędy zamieniają się w zabawowo-ludyczne i często już zamiast tych dostojnych rolników objeżdżają pole na wierzchowcach młodzi mężczyźni, którzy po prostu zwyczajnie się ścigają i cieszą tym.
Się ścigają. To było jakby wpisane również w taki stary ryt obrzędowy, ściganie się. Kto pierwszy, ten lepszy. Ten pierwszy będzie sprzątał zboże ze swojego pola. Więc myślę, że tutaj jest charakter podkreślany również płodności, siły witalnej, która ma w przyszłym roku dotknąć nas wszystkich. A wynika to, myślę, że z reliktu gospodarki samowystarczalnej, czyli jeżeli uprawiam pole, mam jedzenie, jestem bogaty, bo to dotyczyło tylko gospodarzy prawdziwych, zasobnych. No, ktoś, kto nie miał konia, nie mógł tam pojechać, tak? Więc widać wyraźnie, jaka jest determinanta taka przyrodnicza, tak? Zaklinania przyszłości, proszenia o błogosławieństwo dla siebie, dla rodziny, dla pola, dla życia.
Życzę Państwu również tego błogosławieństwa, życzę mocy i witalności. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję za uwagę.